Zbigniew Filar, Telewizja Małopolska. Zapraszam na serwis informacyjny. Są nowe ustalenia Komitetu Sterującego. Podczas zebrania podjęto decyzję o przekazaniu ponad trzynastu milionów złotych Szpitalowi Uniwersyteckiemu. Wsparcie finansowe pozwoli na zakup najpotrzebniejszego sprzętu i wyposażenia placówki medycznej.
Środki te decyzją Komitetu Sterującego powołanego przez marszałka województwa Witolda Kozłowskiego pochodzą z Unii Europejskiej, no i pozwolą na zakup wysoce specjalistycznego sprzętu, takiego jak respiratory, jak kardiomonitory, urządzenia do tlenoterapii, ale również z tych środków zakupione zostaną specjalne dekontaminatory, czyli urządzenia służące do odkażania całych powierzchni szpitalnych, ale również specjalne odczynniki, które pozwolą na przeprowadzanie testów wirusologicznych.
Dodajmy, że nie jest to tego typu pierwsza pomoc. Województwo wspiera szpital w walce z koronawirusem.
Województwo małopolskie w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego przekazało już do tej pory czterdzieści trzy miliony złotych na zakup właśnie sprzętu medycznego i za, na zakup środków ochrony osobistej, a więc te trzynaście milionów przekazane w tym tygodniu są to kolejne środki w ramach Małopolskiej Tarczy Antykryzysowej. Tym samym województwo bardzo aktywnie włącza się w walkę z koronawirusem i liczymy na to właśnie, że poprzez pomoc finansową, pomoc lekarzom, pomoc szpitalom uda się przezwyciężyć tą chorobę.
Przypomnijmy, że najważniejsze ustalenia komitetu zostały omówione podczas telekonferencji wicemarszałka Łukasza Smółki z dyrektorami wszystkich szpitali w Małopolsce.
Wśród krakowskich instytucji muzealnych województwa małopolskiego znajduje się między innymi Muzeum Lotnictwa Polskiego. Aktualnie, tak jak pozostałe ośrodki edukacji i kultury, zostało zamknięte na skutek rozporządzeń związanych z pandemią. Jednak swoją ofertę prezentuje za pośrednictwem internetu.
Staramy się wychodzić do naszych odbiorców. No niestety nie możemy ich wpuścić na um, teren muzeum, dlatego oferta nasza internetowa, czy poprzez portal Facebook, czy poprzez stronę internetową jest uzupełniana na bieżąco. Staramy się umieszczać tam i krótkie filmy, i krótkie materiały, i konkurs wiedzy historycznej, i odniesienia nawet do wydarzeń mających miejsce dawno, dawno temu, a których dziś, wczoraj czy jutro będziemy obchodzić rocznicę.
Dyrektor podkreśla, że mimo trudnych czasów warto pamiętać o ważnych, historycznych datach, które nie tylko dotyczą Polski, ale i świata.
szóstego kwietnia ukazał się w Nowym Jorku pierwsze wydanie Małego Księcia, tej wspaniałej opowieści o tym, jak radzić sobie z samotnością, z tęsknotą w trudnych czasach.
Bo czyż nie jesteśmy tak samo sami jak ten lotnik na środku Sahary. Te wszystkie elementy staramy się umieszczać, staramy się odpowiadać na maile. Chcemy, aby Muzeum Lotnictwa funkcjonowało dalej, a nasi odbiorcy mieli tego świadomość, że my stąd, z dawnego lotniska Rakowice-Czyżyny, nadajemy dla nich cały czas.
Muzeum Lotnictwa wszystkich zainteresowanych zaprasza na swoją stronę internetową oraz media społecznościowe, gdzie można zapoznać się z ofertą przygotowaną specjalnie na te trudne czasy.
Zarówno strona internetowa Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, jak i nasz profil na Facebooku dostarcza szeregu przeróżnych materiałów. Na stronie znajdziecie Państwo i wirtualne zwiedzanie, wąskiej oczywiście wersji, ponieważ e, zmiany, czyli realizacja programu rewaloryzacji powoduje, że będziemy to wszystko zmieniać i liczyliśmy, że latem e, wystartujemy z zupełnie nowym muzeum, ale nadal to funkcjonuje. Mamy od lat prowadzony dział poświęcony digitalizacji naszych zbiorów książkowych, archiwalnych i cały czas sukcesywnie uzupełniamy tę ofertę. Natomiast na Facebooku i materiały multimedialne, i krótkie filmiki o naszych zbiorach, i konkursy historyczne, znaczy wiedzy historycznej oraz te wszystkie newsy, które powodują, że nasi odbiorcy dotrzymają z nami kontakt.
Również zachęcamy do skorzystania z wirtualnej formy poznania Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, bo nawet zostając w domu można mieć dostęp do ciekawej oferty tej właśnie instytucji.
To już wszystkie informacje przygotowane na dziś. Dziękuję za uwagę.